Najbardziej ciężka rzecz dla człowieka jest taka, kiedy czujesz coś do drugiej osoby, ale oficjalnie nie jesteście razem. I też nie jesteście przyjaciółmi, tylko kimś więcej.
Kiedyś wierzyłaś, że jeden pocałunek może wszystko załatwić.
Tak, wiesz, mnie też to kiedyś wmawiano. To nie miłość uwolniła mnie ze smoczej wieży. To ja. Ja sama się uwolniłam. Nadal nie rozumiesz? To wszystko jedna wielka bajka.
Fiona, kiedy to prawda, to naprawdę działa.
A co ty wiesz, co? Spędziłeś połowę życia zamknięty w smoczej twierdzy? Dorastałeś w jakiejś przeklętej, pustej wieży? Codziennie płakałeś przez sen całą noc, czekając na ukochanego, który nie istnieje?
Ale to ja nim jestem.
No to gdzie byłeś, kiedy cię potrzebowałam?
Kiedy ktoś przeżywa trudny okres, po prostu posiedź z nim. Żadnych kazań, żadnych rad. Po prostu bądź tam.
Jeśli oczekujesz, że świat będzie dla ciebie sprawiedliwy, bo jesteś uczciwą osobą, to przestań się oszukiwać. To tak jakby oczekiwać, że lew cię nie zje, bo ty go nie zjadłeś.
Dlaczego czujemy się samotni? Brak zrozumienia ze strony otoczenia.
Presja otoczenia.
Brak chęci zrozumienia.
Brak czasu wolnego.
Poczucie, że jestem nikim.
Porównywanie się.
Szerzące się stereotypy.
Obawa przed odrzuceniem. Poczucie, że nikt cię nie rozumie.